A jaki typ sklepów jest twój ulubiony? Bo rozumiem, że nie do końca sieciówki, bo sieciówki są banalne.
Nie mówię, że sieciówki są złe. Niektóre rzeczy warto w sieciówkach kupować, ale warto dodawać dodatki jakieś ciekawe, na przykład to nie jest sieciówki, to jest wyszukane e, i trzeba po prostu umieć łączyć i szukać też w vintage shopach i okazję.
A w Londynie gdzie chodzisz najczęściej na zakupy?
E, świetne są vintage shops na Brick Lane e, w Shoreditch, to jest taka artystyczna dzielnica, właśnie tam mieszkam. I naprawdę tam w weekend jest vintage market, to jest po prostu tyle rzeczy, że świetnie, ale trzeba polować, trzeba tam stać i szukać i polować z przyjaciółką i wygodnie się ubrać. Trzeba zawsze dobierać do siebie, zwłaszcza jak się ma skomplikowaną sylwetkę, na przykład ma się małe biodra, ale duże biusty, często ciężko jest znaleźć, dopasować ubranie i warto używać paski, dodatki i wiadomo, że sieciówki, na przykład jeżeli kupuje się ubrania w sieciówkach, to one są robione na e, jakiś typ, na pewien typ sylwetki, a nie na indywidualne osoby, więc warto zmieniać. To akurat dzisiaj jestem bardzo sieciówkowo. To akurat biżuterię to nie pamiętam, to jest wynalezione z pchlich targów i z różnych sklepów w Paryżu i w Londynie. Jeszcze mam pod spodem biżuterię, ale nie widać. Konwersy. E, dżinsy od Topshopu. To akurat mam wyszukane. To jest, e, ale nie pamiętam skąd. To jest wyszukane.
Ale vintage?
E, nie. Nie, chociaż tak wygląda, wiem, że tak wygląda, ale nie, nie jest. A to jest z ostatniej kolekcji H and M-u, to akurat mi się bardzo podobało. Ale właśnie jak się łączy oryginalnie, to nie widać koniecznie, że to jest sieciówki, więc to nie ma nic złego w sieciówkach.
Tak, jasne, jasne.
Zwłaszcza jak się nie ma miliony, żeby wydawać na designerskie ubrania.